Wzburzone morze. Morze Bałtyk. Ta woda to aż przybrała takiego sinego koloru. Tak jak to się mówi, brudnego wręcz. Spójrzcie, jakie fale. No będę wracać. O, spójrzcie, jak blisko tutaj fala przybiła. Dosłownie do połowy plaży. Do połowy powierzchni piasku na plaży. O. O. Kurczę, z każdej strony wznoszące się fale. O. Widzicie? No tak to wygląda. Woda to jest żywioł. O, patrzcie, patrzcie, jak tutaj przybija fala. O, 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 o. No. No. No, widok jest taki lekko groźny. Tam patrzcie. Patrzcie, patrzcie. O, widzicie? Kurczę, pieczone. O. Jakie spienione fale. Spienione, wkurzone fale. No. No i tutaj jeszcze troszeczkę. O, widzicie? Jakie wysokie fale? No. Ludzie przyszli tutaj fotografować, jak ten nasz Bałtyk się wkurzył. No, dawno nie widziałam tak wzburzonego morza. Był silny wiatr, deszcze. No i tak to wygląda. O, tam zobaczcie, jak się unoszą. To jeszcze to ujęcie wam zrobię i będę szła powoli już w kierunku domu. O, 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 patrzcie, patrzcie, tu, tu, tu. O, o, ulala. Oho, ho, ho, ho. Jedna fala pcha drugą falę. O, a ja się cały czas cofam, nie? Już zrobiłam kilka dobrych kroków w tył.
O, spójrzcie, jak daleko przypłynęła fala. No. O, o, proszę, coraz bliżej mnie. No. Ciężki widok, ciężka fala.